Jaki niesamowity widok! Też to widzicie?
A, i to rozumiem. Pierożki.
Po co tyle przystanków? Trwa to tyle, że chyba zaraz będę stary jak dziadek.
To było niegrzeczne. No i pamiętaj, przy niektórych rzeczach warto zwolnić. Można zobaczyć więcej, gdy się zanadto nie śpieszysz.
Ja tam wolę sobie patrzeć bardzo szybko, a mogę to robić z jednym z moich obcych.
Telefonem?
Dzięki apce, którą stworzył Phil, błyskobłądek błyskawicznie przyjedzie. Hej, co jest?
Ben, nie możesz przywołać kosmitów na tym starym murze. To cenny zabytek. Mógłbyś go uszkodzić.
O, jasne, ale chodzicie tak wolno, że nie zwiedzicie dziś całego muru. Ja za to mam zamiar zobaczyć całość.
Czy Ben wie, że mur ma ponad 2000 kilometrów?
Wkrótce się przekonamy.
Koniec musi być gdzieś niedaleko. Czy oni wybudowali ten mur dookoła świata?
Hej, dziadku! Zobacz, odpalają fajerwerki!
Jej, dobrze, że się nigdzie nie śpieszymy. O!
O, ciekawe, czy Ben je zauważył.
Rany, błyskobłądek by się przydał. Czemu ja nie mogę się dobrze bawić? Ciekawy dźwięk. <gasps> Wow, to najfajowsze auto, jakie widziałem.
A, dzięki, mały, masz dobry gust.
To ty!
<laughs> Tak, Vin Ethanol we własnej osobie.
Nie powinieneś być w więzieniu? Dałeś dyla?
Co? Nie, dostałem tylko prace społeczne.
O, no i wykonałeś je?
Jak żeby inaczej? Społeczeństwo jest jak rodzina, a nic w życiu nie jest dla mnie ważniejsze od rodziny.
Mówisz, jakbyś wcale nie był złym kolesiem.
Ha, hej, jeśli chcesz dotknąć autka, to zapraszam.
Haha, tak!
Dobre koła są jak kochająca rodzina. Do tego karoseria z włókna węglowego odpornego na ciepło, zawieszenie z najnowocześniejszymi resorami, zapasowy zbiornik z wyjątkową esetką, zapewniającą szybką rodzinną jazdę i turbosilnik V12.
Te wszystkie słowa wskazują na dużą szybkość, tak?
Hehe. Poświęciłem temu autku wiele cierpliwości. Zaczniesz teraz, a zrobisz taki przed ukończeniem osiemnastki. Pokażę ci, jak zmienić mu koło. Nie zrozumiesz, jak mega jest naprawiać auto, póki nie pobrudzisz rączek.
O, wow! Hej, zmieniłem!
Świetnie, mały.
Tak!
Haha, Tennyson! Ciekawe, że spotykamy się właśnie tutaj.
Lagrange.
A ty skąd się wziąłeś w Chinach?
Ho, ho, ho! Dziwię się, że twój wielki przyjaciel ci o tym nie powiedział. Dzisiaj Vin, Ethanol i Lagrange będą się ścigać i przeskakiwać przez wielki mur. Zaczynamy na polanie. Przejeżdżamy przez górzysty szlak. Robimy kółko przy niezwykle spokojnej chińskiej wiosce. Przemykamy przez las. I na koniec przeskakujemy autami przez La Grande Muraille de Chine.
O kurcze, no dla mnie bomba. Rzecz jasna nie mogę wam na to pozwolić, ale to brzmi bardzo fajowo.
Nie pozwolisz mi na to? Spróbuj mnie powstrzymać. Do zobaczenia na linii startu, Etanol.
Ja i Vin szybko cię powstrzymamy. Vin? Co ty? A co z pracami społecznymi? Dobra, więc poradzę sobie sam.
Skoro ten młodziak nie stoi nam na drodze, możemy się zabawić. Co to? Zaraz wracam, kumplu.
Ej, co ty wyprawiasz?
Sacre bleu!
Do dzieła.
<laughs> Oui.
Powinienem się złościć, ale to fajowa sprawa. Runda druga, szybcior. Nie, przecież się wyczerpał. Ale czeka na mnie błyskobłądek. I coś takiego to ja rozumiem.